Witam Was na moim kanale w kolejnym filmie i dzisiaj przychodzę do Was z haulem zakupowym. To nie będzie to taki haul, że usiądę i wszystko naraz będę odpakowywała, ponieważ chciałam to dograć do vloga, ale okazało się, że w sumie dużo jest tego materiału i dam oddzielny filmik z haulem zakupowym, z odpakowywaniem paczek ze mną, więc będziecie mieli takie urywki z mojego dnia, jak przychodzą mi paczki i jak ja po prostu z Wami otwieram. Jeżeli jesteście nowi, to nie zapomnijcie o subskrypcji na dole, łapeczce w górę. Hi! Więc byłam odebrać w Zarze dwie paczuszki i już Wam pokazuję, co tutaj się znajduje, ponieważ mamy trzy rzeczy. I tak. Mamy w ogóle tak ładnie zapakowane. Fajnie, fajnie. Mamy, słuchajcie, sukienkę, która mi się naprawdę bardzo, bardzo spodobała na stronie. A nie, sorry, to jest crop top. Pomyliło mi się. Sukienka jest tam. Dobra, tutaj mamy crop top i teraz jakoś dziwnie wygląda. Czekajcie, jak ja to mam ułożyć, żeby Wam to pokazać, bo nie wiem, dlaczego tak dziwnie to wygląda. Patrzcie, tak właśnie to ma wyglądać. O, tak. I z tyłu mamy takie ładne wiązanie, mamy odkryte plecy i tutaj nam się to tak ładnie tak bierze w takie coś. I jest właśnie w takich kolorkach ładnych. I za chwilkę oczywiście przymierzymy. I kolejny topik to jest taki zwykły, biały. Postanowiłam, że wezmę sobie taki zwykły, bo ostatnio w ogóle nie mam takich basiców i było mi ciężko coś dobrać, więc stwierdziłam sobie, że wezmę basic, rozmiar S, bo to był najmniejszy. Tak wygląda, też za chwilkę przymierzymy, czy te ramionczka będą dobre na pewno. A jeżeli chodzi o to, ten top, to jest to rozmiar XS. I otwieramy drugą paczuszkę. Tutaj już jest ta sukienka piękna, która też mi się bardzo, bardzo, bardzo podoba, naprawdę. Więc otwieramy, kochani, otwieramy. O kurde, ona ma jeszcze ładniejsze kolorki, zobaczcie. Naprawdę jest prześliczna, patrzcie. O, widzicie? I słuchajcie, ona kosztowała 100. Jest to rozmiar XS. Zobaczymy, czy będzie prześwitywała, bo jak będzie prześwitywała, to się wkurzę zara. Naprawdę się wkurzę, bo 100 zł i prześwituje. No kurczę, nawet proszę, nawet o tym nie mówmy, co nie? Ma być dobrze i nie będzie nic prześwitywało. Dobra, więc przymierzam. Okej, więc to jest to. Jakoś, nie wiem, krzywa jest. A dobra, po prostu trzeba było tak. No niby ładnie. Nie no, fajnie, w sumie podoba mi się. Nie miałam takiego topu w szafie, więc w sumie to jest coś nowego, ale tutaj słabo widać w ogóle kolorki w tej kamerze. Taka ocenka takie 6 na 10, 6, 7 na 10. Zwykły topik, tak on się prezentuje. Troszeczkę prześwituje, mam teraz taki stanik I troszeczkę widać tutaj, więc to mnie troszeczkę irytuje. Nie podoba mi się trochę, że to widać. Taki bardzo przylegający, bo właśnie lubię, jak są takie przylegające, no i materiał bardzo fajny. Zawsze te sukienki satynowe bardzo podobały, ale jakoś myślałam, że nie będą na mnie ładnie wyglądały, ale ta ma troszeczkę taki inny krój. Może tutaj w talii powinna być taka troszeczkę bardziej dopasowana, ale no, tak też jest nawet git, no. AliExpress haul. Mamy coś, na co długo czekałam. Bardzo długo, chyba szło mi z jakieś 2 miesiące albo 3 nawet. Także masakra. I jest to kapelusik. Jak to się robi? Aha, tak to się robi. What the fuck? Czemu ja wyglądam w tym jak gówno i czemu to jest jakieś za małe? Aha, bo to trzeba, dobra. Źle to zrobiłam. Yes! Czekajcie. Love it! Podoba mi się, tylko jest jakieś za małe na mój łeb. A ja mam mały łeb, więc nie wiem, o co chodzi, bo naprawdę jest za małe na mój łeb. Może trzeba to jakoś bardziej o tak zrobić. Patrzcie. Trochę za małe jest na mój łeb, chociaż nie wiem, czy tak to powinno być. Hello guys, witam was. Dobra, moi kochani, więc zobaczcie, tak to wygląda po otworzeniu. Już trochę tutaj troszeczkę wyszperałam. Okej, po pierwsze chciałam powiedzieć, żebyście ignorowali cały syf, ale jest niedziela, jest po weekendzie i ja muszę tutaj posprzątać. Pierwsza rzecz jest to oto taka kosmetyczka, zobaczcie, taka malutka, urocza. Mamy tutaj, a w ogóle patrzcie, ostatnio z AliExpress zamówiłam sobie taki mega case z Hello Kitty. Nie będziecie mnie pytać, więc jest z AliExpress i jest zarąbiste, więc polecam. Kolejną rzeczą jest oto taki kubeczek. Czekajcie. Słuchajcie, do kawki będzie idealny, zobaczcie, idealnie. Z słomeczką będzie zarobisty, więc mega, mega fajny. Otwieramy ten kubeczek. Ja nie pamiętam, co ja tutaj zamawiałam tak szczególnie, więc to będzie niespodzianka. O, dobra, ładny. Patrzcie, taki w kwiatuszki.
Pokaż.
Dalej mamy Lucky Boxa. Lucky Boxa, no w ogóle, no zobaczcie, Boże, jak ja lubię, jak to jest wszystko tak ładnie odpakowane. W ogóle, jak przychodzi mi paczka, to ja po prostu jestem szczęśliwa. To mi poprawia cały mój humor, serio.
Ja przepraszam, mi przychodzi paczka, jak jest zapakowana, jak w ogóle to wygląda estetycznie.
Uwielbiam. Tak, ale wiesz, o co chodzi, na przykład masz słaby dzień, ale na przykład masz słaby dzień i przychodzi ci paczka i ty ją otwierasz i to jest takie mega, bo zawsze jest tak fajnie.
Że sorry. Tak.
Sobie otwierasz.
W ogóle jak jest to nowe ubranie czy coś, bo później w tym chodzisz cały czas.
Tak. Dobra, mamy tutaj tego Lucky Boxa i otwieramy, co jest w środku. Oczywiście wszystko ładnie zapakowane.
Naklejki, Boże, będę miała tyle naklejek, ja sobie je poprzyklejam chyba po pokoju, bo one są naprawdę cute. One są naprawdę cute, zobaczcie, jakieś takie fajne. Kolejne.
Czemu?
Patrzcie, to jest fajne. Dostałam jeszcze takie drugie i to jest przywieszka do telefonu. Mi się bardzo podobają te przywieszki. Ogólnie muszę sobie zmienić case, bo ten mi się nie podoba już. Mamy taką gumkę z takimi chmurkami. Cute. Takie przyczepki. Nie, ja raczej takich rzeczy nie noszę, takich przyczepek. Nie wiem, może to komuś dam. I ostatnie dwie rzeczy. O, jeszcze długopisik. O, długopisik to się na pewno przyda. Time to bloom. Cute. Tutaj mamy taką przywieszkę z baketem do kluczy. Mamy taki notesik mega ładny, taką gumkę i that's cute. Ja ogólnie takich rzeczy nie noszę, ale no przyda mi się na pewno taka duża rainbow. Rainbow! Przywieszkę do telefonu to też zaraz odpakujemy i spróbujemy przywiesić. Tutaj mamy różową, więc mamy dwie. Taki tygodnik, to mi się na pewno przyda, żeby sobie rozpisywać. Patrz, fajne. Mam dwie koszuleczki i z tego, co ja pamiętam, to zamawiam jedną, więc nie wiem, dlaczego są dwie. Ale zobaczymy, zobaczymy, otwieramy. I to jest rozmiar XL, wzięłam największy. Przyszła do mnie tylko dwie rzeczy. No tak, no spoko. Dobra, i zrobimy później przymierzanie. Jak ja się trochę ogarnę, to zrobimy przymierzanie, bo muszę przymierzyć. Więc pierwsza rzecz to jest taki topik i on jest taki niby basic, ale ma tutaj z przodu takie coś, taką jakby ala biżuterię. To jest rozmiar XS. Kolejna rzecz. Druga rzecz jest to gorseto topik, no tak to było na stronie napisane. On tak właśnie wygląda i jest fioletowy. I jestem bardzo, bardzo ciekawa, jak będzie na mnie wyglądał, bo pamiętam, że kiedyś przymierzałam coś podobnego w Urban Outfitters i to wyglądało źle, ale jak widziałam na zdjęciach, to ten topik wygląda bardzo fajnie, więc jestem ciekawa, jak to będzie u mnie wyglądało. Więc już za chwilkę sobie to przymierzymy i to jest także rozmiar XS. Nie minęło 10 minut, a ja już mam kolejną paczkę. Także mam nożyczki i otwieramy. Ej, nie. A, okej. A. Ja.
To są słuchawki! Zapalimy sobie bardziej światło. O, teraz jest pod światło. Kocie, nigdzie nie wychodzisz. Patrzcie, tak to wygląda. I wiecie co, zrobimy test. Imo zrobimy test. Ja jeszcze muszę z tym nagrać Instastory jakieś. Czy coś takiego. Tylko ja bym chciała zrobić test tego, czy to w ogóle, wiecie, dobrze działa i w ogóle, bo nie wiem, muszę przetestować to. Okej, ten topik też mi się mega podoba, jest naprawdę bardzo fajny, materiał też ma nawet spoko, nawet taki przyjemny. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie tego filmu, nie zapomnijcie o łapeczce w górę, subskrypcji na dole. Wpadajcie również na mojego Instagrama, na mojego TikToka i do kolejnych filmów. Możecie pisać w komentarzach, jakie chcecie filmiki, żebym nagrała. To na pewno wezmę jakieś inspiracje od Was i do kolejnych filmików. Bye!